Pan prokurator ma rację, mamy w Polsce demokrację. Pan prokurator ma rację, demokracja jest. A w pałacu namiestnika, jak za dawnych czasów, znowu się spotyka doborowa kilka. Komorowski na salony zaprosił spawacza. Historia zatacza nowy krąg. Pan prokurator ma rację, mamy w Polsce demokrację. Pan prokurator ma rację, demokracja jest. I co począć z takich bandel martwimy się sami, gdy nas robią Polka.
I siekiera w dłonie chcecie wziąć. Pan prokurator ma rację, mamy w Polsce demokrację. Tydzień powszedni czy niedziela, trzeba do chłopów strzelać. Bo nam śpiewał w plecy N K W ubecy. Precz z komunizmem, z Moskwą precz, niech żyje pospolita rzecz. Kiedy łapiemy konfidentów, najpierw słuchamy ich wykrętów. Potem im obijamy skórę, bo trzeba karać agenturę. Precz z komunizmem, z Moskwą precz, niech żyje pospolita rzecz. Nocą w południe, o świcie, toczymy bój na śmierć i życie. Całe zło to P O! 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 Chociaż forsy nam brakuje, platformerska gmina na płocie nam wiesza w połowie Lenina, a nad płotem kręcą zdjęcia dla polskiego wina. Fajna balerina kręci film. Całe zło to P O! Całe zło to P O! P O złodzieje! P O złodzieje! P O złodzieje! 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 Złodzieje!
Na ulicy jak przed laty zbiera się ekstrema, w gazie nie ma forsy, w telewizji ściema, bo lewicy ma, żeby władza rozpędziła pałą tę ekstremę całą jeszcze raz. Pan prokurator ma rację, mamy w Polsce demokrację. Pan prokurator ma rację, demokracja jest.
Pracy i płacy, pracy i płacy, żądamy pracy i płacy, pracy i płacy, żądamy pracy i płacy.
Do hymnu państwowego.
Szanowni Państwo, jak już dzisiaj słyszeliście podczas mszy, to dzień dzisiaj podwójnie radosny, bo dzień, kiedy nasz umiłowany ksiądz Jerzy został oficjalnie naszym patronem. Ale dla nas, ludzi Solidarności, on jest radosny także z innych powodów. Kiedy dzisiaj próbuje się zakłamywać najnowszą historię Polski, kiedy zapomina się o tym, że to trzydzieści cztery lata temu robotnicy Wybrzeża rozpoczęli przemiany w naszej umiłowanej ojczyźnie. Dziś mówi się o dwudziestu pięciu latach wolności. Często nawet znika słowo Solidarność, nie mówiąc już o tym pięknym znaku. Dlatego chciałbym Wam serdecznie podziękować, że byliście wtedy z nami, ryzykując często zdrowie i życie, i że jesteście z nami dziś.
Bo wbrew pozorom jeszcze wiele w naszej ojczyźnie do zrobienia. Jeszcze wiele także zadań dla Solidarności. Bo choć te przemiany z jednej strony dały nam wolność, to jednak z drugiej zupełnie nowe wyzwania stanęły przed nami. Bezrobocie, utrata wielu miejsc pracy, apatia, zniechęcenie. Dlatego też Solidarność była bardzo potrzebna Polsce przed trzydziestu czterema laty, ale dziś, kiedy chcemy, żebyśmy powrócili do państwa solidarnego, do państwa wrażliwego na krzywdę ludzką, na nieszczęścia, jest równie Polsce potrzebna. Dlatego ciesząc się z tego, że trzydzieści cztery lata to właśnie Solidarność rozpoczęła przemiany, zróbmy wszystko, żebyśmy mogli także zgodnie z tym, co postulowali wówczas robotnicy Wybrzeża, żyć w państwie suwerennym, samodzielnym, ale także dającym nadzieję na przyszłość, żeby właśnie ludzie młodzi nie musieli szukać swojego szczęścia poza granicami naszego kraju, żeby ich wykształcenie służyło Polsce. Tego chciałbym Solidarności Polsce i sobie życzyć. Dziękuję bardzo za uwagę.
Żądamy pracy i płacy! Żądamy pracy i płacy! Żądamy pracy i płacy!
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Teraz będzie składanie wiązanek kwiatów.
W imieniu Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność kwiaty składa pan przewodniczący Wojciech Grzeszek i pan wiceprzewodniczący Jerzy Smoła. W imieniu prezydenta miasta Krakowa składa kwiaty pan przewodniczący Rady Miasta Bogusław Kośmider.
W imieniu Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości kwiaty składają radni z przewodniczącym klubu Bolesławem Kosiorem. Teraz W imieniu dyrektora Instytutu Pamięci Narodowej Oddział Krakowski kwiaty składa doktor Dariusz Gorajski. Bardzo proszę, Komitet Opieki nad Miejscami Zbrodni Komunizmu, pan Antoni Wiatr. W imieniu Solidarności osiemdziesiąt Małopolska składa kwiaty pan Ryszard Majcik.
To to przepiękna
Bardzo proszę delegację Klubu Krakowskiego Gazety Polskiej imieniem Janusza Kurtyki.
Bardzo proszę Komisję Zakładową Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność w Zakładach Azotowych Tarnów. Bardzo proszę przedstawicieli Narodowej Wolnej Polski. Bardzo dziękujemy wszystkim delegacjom za złożone kwiaty.
Solidarni nasz jest ten dzień, a jutro jest nieznane, więc żyjmy tak, jak gdyby nasz był wiek. Pod wolny kraj spokojnie kładź fundament, a jeśli ktoś nasz polski dom zapali, to każdy z nas gotowy musi być, bo lepiej byśmy stojąc umierali, niż mamy klęcząc na kolanach żyć. Solidarni nasz jest ten dzień, połączmy się, bo jeden jest nasz cel. A jeśli ktoś nasz polski dom zapali, to każdy z nas gotowy musi być, bo lepiej byśmy stojąc umierali, niż mamy klęcząc na kolanach żyć. Solidarni nasz jest ten dzień, połączmy się, bo jeden jest nasz cel. Solidarni nasz jest ten dzień, połączmy się, bo jeden jest nasz Chciałem jeszcze serdecznie podziękować wszystkim tak licznie przybyłym pocztom sztandarowym. To zawsze piękny, wspaniały widok, kiedy przedstawiciele zakładów, komisji zakładowych, organizacji społecznych są tutaj z nami. To także piękno mundurów, w których jesteście, reprezentujących wasze, wasze zawody czy wasze funkcje. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie wszystkim za przybycie dziękuję. A teraz proszę o tradycyjne ułożenie przy Krzyżu Katyńskim naszego krzyża ze świec.